Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku, a właściwie to nie jest ten klasyczny pokoik, z którego tradycyjnie nagrywam materiały na wasz kanał, bo często to podkreślam, że kanał Moc w Słabości jest wasz. To ja się od was uczę wiary. Długo zastanawiałem się nad tym, czy opowiedzieć o tym, o czym dziś usłyszycie. Są to bardzo, można by powiedzieć, intymne, takie osobiste informacje na mój temat i nawet nie o to chodzi, że one dotyczą gdzieś tam mnie wewnętrznie, a raczej jest to pewne odkrycie się, przyznanie się do pewnych słabości, pewnej, no właśnie, fobii, pewnych przejawów irracjonalnego lęku. Mam tu na myśli nerwicę lękową i agorafobię, na które w jakimś stopniu cierpiałem i pewnie do tej pory cierpię. Niektórzy z Was bardzo często pytali o to, aby zdiagnozować tutaj na kanale Moc Słabości problem lęku, strachu, no właśnie nerwic, depresji. W związku z tym zrobię to dzisiaj, opowiadając o sobie. Jest to moje świadectwo dotyczące nerwicy lękowej i agorafobii. Zapraszam Cię i Was serdecznie na ten oczywiście jak zawsze wyjątkowy odcinek. Nie będę wyjaśniał, na czym polega nerwica lękowa czy agorafobia. Greckie słowo agora oznacza plac, rynek, phobos oznacza lęk. Można sobie gdzieś tam w Google doczytać. Od razu zaznaczę, że zarówno nerwica lękowa, jak tym bardziej agorafobia wprost mnie nie dotyczyły i nie miałem takich skrajnych zachowań związanych z agorafobią czy z nerwicą lękową, chociaż może z nerwicą lękową to pewnie tak, natomiast agorafobia gdzieś tam mnie w tych szczątkowych objawach dotykała i bezpośrednio mnie nie dotyczy, aczkolwiek również się podpisuję pod agorafobią jako jakimś problemem, z którym wciąż muszę się borykać. Wszystko to właściwie, pamiętam, zaczęło się u mnie w dzieciństwie. O dzieciństwie kiedyś opowiadałem na naszym kanale, na materiale dotyczącym mojego świadectwa i tak dalej. Nie będę już do tych kwestii wracał. Kiedy to, no wiadomo, każdy z nas ma jakiś bagaż doświadczeń i nie zawsze przeszłość była dla nas słodka, miła i sympatyczna, mówiąc krótko. W każdym razie każdy z nas ma swój bagaż, który musi przez całe życie nieść i często ten bagaż został nałożony już w dzieciństwie. Moje dzieciństwo układało się różnie, miałem cudowną, wspaniałą, bardzo kochającą nas mamę.
Mojego taty specjalnie nie znałem, ponieważ zginął w wypadku samochodowym, kiedy miałem 6 lat. Nie będę wracał do tych kwestii związanych z moimi rodzicami, bo jak już rzekłem, kiedyś o tym opowiadałem. W każdym razie nerwica lękowa, z tego co pamiętam i kojarzę, rozpoczęła się u mnie, kiedy miałem około 12-13 lat, kiedy nie pamiętam z jakiego powodu, jadąc pewnego dnia z kolegami autobusem, zacząłem sobie wyobrażać, że mnie tu kompletnie nie ma. Może to wynikało z jakichś trudnych chwil w domu, natomiast tę wyobraźnię tak mocno rozbudziłem w sobie, że nagle ogarnął mnie ogromny lęk. Cała przestrzeń, w której się znajdowałem, a był to autobus, stała się jakby bańka mydlana, straciła swoją rzeczywistość 3D. Będę to opisywał tak, jak tego doświadczałem i tak jak to czułem. Cała rzeczywistość stała się właściwie płaska, nie mogłem się przedostać do tej rzeczywistości, wyobrażając sobie no właśnie to, że mnie tutaj nie ma. I to rzeczywiście zadziałało, ogarnął mnie ogromny lęk, tak ogromny, że aż doskoczyłem do kierowcy autobusu, który musiał autobus zatrzymać. Ów biedny kierowca, przerażony, zaczął mnie oskarżać, że jestem pod wpływem alkoholu i po prostu wyrzucił z autobusu, na co się ucieszyłem. Później te sytuacje związane z nerwicą lękową, czyli z takim właśnie poczuciem, że mnie tu nie ma, że cała rzeczywistość, która mnie otacza, traci swój walor 3D, że nie mogę się wydostać z tego miejsca, w którym jestem. Powtarzały się coraz częściej, jadąc pewnego dnia już w okresie nawrócenia na rekolekcję pociągiem, a ci z Was, którzy przeżywają nerwicę lękową czy agorafobię, doskonale wiedzą, że dla osoby chorującej na nerwicę, na agorafobię wyjście z domu, czy w ogóle przemieszczanie się jakimikolwiek środkami transportu, nawet jeżeli tym środkiem transportu są moje nogi, to już jest szczyt, że tak powiem, bohaterstwa. W każdym razie ja jeszcze sobie nie zdawałem sprawy z tego, co się ze mną dzieje i może dobrze, bo to mnie nie ograniczało przy dzisiejszej wiedzy i łatwości zdobywania wiedzy na różne tematy, kiedy bym sobie wówczas wyczytał, że być może dotyczy mnie nerwica lękowa czy agorafobia, to z domu bym być może przestał w ogóle wychodzić. W każdym razie ta sytuacja w pociągu, kiedy jechałem na rekolekcję z dwoma kolegami, wyglądała w ten sposób, że nagle zupełnie irracjonalnie zapragnąłem, wewnętrznie znerwicowany, przelękniony. Mówię o lęku, a nie o strachu, ponieważ lęk i strach to są różne rzeczywistości psychiczne, o tym za chwilę. Nagle powstało we mnie ogromne pragnienie napędzane lękiem, że muszę z tego pociągu wysiąść, chociaż nie miałem powodu obiektywnego, dla którego miałbym pociąg opuścić. Zacząłem się miotać po całym wagonie, ludzie zaczęli uciekać, ktoś tam zawołał konduktora, krzycząc, że jadą z nami ćpuni i tak dalej. To później opadło, ponieważ przy nerwicy lękowej i agorafobii jest tak, że bardzo mocno, wysoko skacze ciśnienie, jest ono bardzo wysokie i zdaje ci się, że zaraz po prostu zemdlejesz albo nawet umrzesz.
Pamiętam taką sytuację z dzieciństwa, kiedy z moją mamą musiałem raz na 2 tygodnie chodzić do poradni na zastrzyki z penicyliny, co było związane z jakimiś tam objawami reumatyzmu, jakieś takie dziecięce, gdzieś tam w szpitalu leżałem na ten reumatyzm i tak dalej. Generalnie po tym reumatyzmie w ogóle nie ma żadnego śladu w moim organizmie, chociaż lekarze wówczas mówili, że nigdy na rowerze nie będę jeździł i tak dalej. W każdym razie na rowerze jeżdżę i to bardzo dużo, kiedyś jeszcze więcej jeździłem, teraz już nie mam takiej potrzeby. W każdym razie, kiedy wówczas z mamą, mając no właśnie około 12-13 lat, udałem się do poradni, aby otrzymać zastrzyk z penicyliny, nagle, no właśnie, znowu włączyło się takie irracjonalne pragnienie opuszczenia tego miejsca, takie wrażenie, że jestem zamknięty w jakimś pomieszczeniu, z którego nie mogę wyjść, bo muszę leżeć, bo tutaj za chwilę dostanę zastrzyk, nie mogę się ruszyć, że nie panuję nad sytuacją i ciśnienie mi tak bardzo skoczyło do góry, że pielęgniarka natychmiast zmierzyła mi owo ciśnienie, wyszło bardzo wysokie i z tej poradni zawieziono mnie do szpitala, w którym byłem miesiąc czasu i lekarze nie odkryli nic w moim organizmie, co mogłoby obiektywnie spowodować taki lęk. Ostatecznie zaczęto mnie wypytywać, czy być może nie brałem jakichś leków, jakichś dragów, narkotyków i innych takich używek, tego typu używek. To są takie trzy sytuacje, które pamiętam z dzieciństwa, w których ta nerwica lękowa się rodziła. Agorafobia może pojawiła się trochę później, czasami też wraca, czy chociażby teraz w okresie kwarantanny, kiedy zaczynam się zastanawiać, że wszystko jest pozamykane i też muszę być zamknięty w domu i zupełnie jestem z tym wszystkim sam. Też budził się we mnie pewien lęk, nad którym już, że tak powiem, potrafię zapanować. I teraz czym się różni lęk od strachu? Strach budzi się zawsze z powodów jakiegoś obiektywnego niebezpieczeństwa, kiedy faktycznie, obiektywnie coś nam grozi. To jest strach. Lęk natomiast budzi się w sytuacjach, które kompletnie nie wiążą się z niebezpieczeństwem dla naszego zdrowia czy życia. Lęk uruchamia całą machinę emocji, budząc w nas, no właśnie, przerażenie przed czymś złym. Obiektywnie to zło tak naprawdę nie istnieje, przed jakimś niebezpieczeństwem, którego nie ma, które po prostu sobie wymyśliliśmy. A zatem lęk bierze się z naszej, że tak powiem, wyobraźni, na przykład z nerwicy lękowej czy z agorafobii. Natomiast strach bierze się z realnego, obiektywnego zagrożenia realnym, obiektywnym niebezpieczeństwem. I teraz za lęk, bo o tym chcę powiedzieć, nie chcę mówić o strachu, ale o lęku. Za lęk odpowiedzialna jest nasza kora mózgowa i ciało migdałowe. Rozróżnienie między tymi dwoma rzeczywistościami somatycznymi w naszym organizmie Kora mózgowa to jest ta, że tak powiem, najwyższa część mózgu, która odpowiada za rozumowanie, analizę, działania matematyczne, logiczne i tak dalej. Natomiast ciało migdałowe odpowiada za nasze wszystkie odruchy emocjonalne, za stany agresji, lęku, depresji, szczęścia, umiejętność kochania, umiejętności związane z uczuciami, emocjami i tak dalej. Czyli ciało migdałowe jest bardziej nastawione na emocje i uczucia, natomiast kora mózgowa jest nastawiona na analityczne i logiczne rozumowanie, ocenianie rzeczywistości. Żeby zapanować nad lękiem, musisz nauczyć się zapanować nad swoim sposobem myślenia. Jedną z terapii dotyczącą nerwicy lękowej jest umiejętność zmiany myśli, kiedy nachodzi cię lęk. I druga praca, która cię czeka, jeżeli chodzi o nerwicę lękową i agorafobię, to umiejętność zapanowania nad swoimi uczuciami i emocjami. Żeby tutaj nie teoretyzować, powiem wam, jak to wyglądało u mnie. A mianowicie, kiedy byłem w seminarium, i był to najlepszy okres mojego życia, wyższe seminarium duchowne, nie miałem kompletnie żadnych problemów ani z nerwicą lękową, ani z agorafobią. Przemieszczałem się gdzie chciałem, jak chciałem, i w Polsce, i poza Polską. I pamiętam, że kilka razy byliśmy we Francji, gdzie jeździliśmy metrem i kompletnie nie czułem żadnego lęku. Przemieszczałem się autobusami, przemieszczałem się samochodami. Generalnie żadnej nerwicy lękowej ani agorafobii w czasie, kiedy przebywałem w wyższym seminarium duchownym, nie doświadczałem. Z czego to wynikało? Ponieważ później, kiedy opuściłem wyższe seminarium duchowne i wiele problemów w moim życiu zaczęło narastać, wróciła również nerwica lękowa i pojawiła się jakaś tam forma agorafobii. Ów brak lęku, a zatem również i w konsekwencji nerwicy lękowej, wszystkich stanów nerwicowych, wynikał z tego, że czułem się dowartościowany i kochany. Właściwie w seminarium wszystko mi wychodziło, a że najważniejsza była dla mnie nauka, to nauka mi wychodziła bardzo dobrze, w związku z tym nie czułem żadnej presji związanej z formacją seminaryjną, z pobytem w seminarium, nie czułem żadnej presji, która mogłaby prowadzić do nerwicy lękowej. Czułem się, że tak powiedzmy, mówiąc krótko, wyluzowany i zrelaksowany przez cały okres przebywania w wyższym seminarium duchownym. To poczucie dowartościowania to jest po prostu zwykłe poczucie bycia kochanym, bycia dla kogoś ważnym. Czułem się ważny dla mojej wspólnoty seminaryjnej, dla mojego kursu, chłopaków, z którymi zaczynałem wyższe seminarium duchowne. I czułem się również ważny dla swoich przełożonych, o których Zawsze się będę bardzo dobrze wypowiadał i bardzo dużo dobrego im zawdzięczam, szczególnie księdzu rektorowi, któremu pewnie do końca życia w postaci modlitwy za to wszystko, co zrobił dla mnie i również dla innych będę dziękował. Również bardzo duże podziękowania mogę kierować w stronę mojego stałego spowiednika i wielu, wielu innych osób, które no właśnie w konsekwencji spowodowały, że nie czułem żadnego lęku przebywając w Wyższym Seminarium Duchownym. W związku z tym mogłem prowadzić normalne życie, normalnie się przemieszczać, podróżować, co dla nerwicowców i tych, którzy cierpią na agorafobię, jest nie do pomyślenia. Kiedy posłuchacie sobie świadectw osób cierpiących na agorafobię, to wiele z tychże osób nie wychodzi z domu i cały dzień przeleżeć jest w stanie w łóżku. Właśnie zdołowanych, wciśniętych w to łóżko przez lęk. Nie przez strach, ale przez lęk, czyli przez poczucie jakiegoś zagrożenia, które obiektywnie nie istnieje i jest kompletnie irracjonalne. Nerwica lękowa powróciła później, no właśnie, kiedy straciłem jakby grunt pod nogami, musiałem wszystko od nowa zaczynać, opuszczając wyższe seminarium duchowne. Kolejny fragment mojego świadectwa związany z nerwicą lękową. Przepraszam, że jest to tak jakby nieposkładane, nie po kolei, ale i teraz wyjdzie pewna kwestia z moich czasów młodzieńczych, o której pewnie nikt nie wiedział, łącznie z tymi, którzy mnie wychowywali, moim rodzeństwem. Otóż w pierwszej i drugiej klasie uczęszczałem na zajęcia dodatkowe prowadzone poza domem, <laughs> mówiąc krótko, a mówiąc jeszcze krócej, czyli na tak zwane korki z języka polskiego, aby zależało to na tym moim opiekunom i mi również, aby jeszcze mocniej i wyraźniej w sobie te umiejętności związane z językiem polskim szlifować i, że tak powiem, doszlifować. A że musiałem dojechać na owe korki daleko, to i nikt o tym do tej pory nie wiedział, teraz wyjdą na jaw te wszystkie tajemnice. Musiałem dojeżdżać autobusem na korki, ale że nie wyobrażałem sobie wsiąść do autobusu i samemu tym autobusem jechać, to szedłem półtorej godziny w jedną stronę na pieszo i półtorej godziny w drugą na pieszo. Być może no, ci, którzy się mną wówczas opiekowali, domyślali się, albo może się nie domyślali, ale no, skoro w obie strony 3 godziny zajmowała mi podróż, no to być może się domyślali, że coś z tą moją podróżą jest nie tak, to znaczy, że nie jeżdżę autobusem. Kolejna sprawa wyniknęła wówczas, kiedy miałem jechać na ferie pociągiem i nie wyobrażałem sobie tego, że wsiądę do pociągu do przedziału, który będzie zamknięty i ten pociąg będzie rozpędzony, nie będę mógł z niego wysiąść. W związku z tym postanowiłem, że Ucieknę z domu. Uciekłem z domu na tydzień. Tak bardzo nie wyobrażałem sobie, tak bardzo przerażał mnie lęk przed jeżdżeniem pociągiem, że wolałem uciec z domu niż pojechać pociągiem. Na tym właśnie polega cała irracjonalna struktura lęku i na tym polega całe subiektywne odczuwanie agorafobii. To znaczy nie ma żadnego zagrożenia w tym, że jedziesz w pociągu, nie ma żadnego zagrożenia w tym, że jedziesz autobusem, a jednak nie jesteś w stanie tymi środkami transportu się przemieszczać. Jak wygląda nerwica lękowa i agorafobia z mojego punktu widzenia? Nie mam już z nią właściwie teraz prawie żadnego problemu, a z agorafobią problemu żadnego nie miałem. Nerwica lękowa czasami powraca, kiedy gdzieś tam tracę pewność siebie i czuję się w jakiś sposób przez różne tam trudy codzienności, że tak powiem, dobity do ziemi. Objawia się w tym ta sytuacja i ten przejaw nerwicy lękowej, że no właśnie czuję się nagle, oczywiście po ogromnym skoku ciśnienia, czuję się, jakbym był zamknięty w jakiejś bańce mydlanej. Cała rzeczywistość staje się rozmyta, staje się 2D, czuję się jakby zamknięty, że nigdzie się nie mogę ruszyć, czuję, że za chwilę zemdleję, a właściwie umrę, ale nie umieram. Dlaczego w ogóle zdecydowałem się na opowiedzenie o nerwicy lękowej i agorafobii? Ponieważ ten temat ostatnio do mnie wrócił, pewne rzeczy z mojego życia, że tak powiem, muszę uporządkować i wyczyścić i wejść jakby na wyższy poziom funkcjonowania, mówiąc bardzo ogólnie. W każdym razie nerwica lękowa zabija nasze marzenia. Jak wyjść z nerwicy lękowej i z agorafobii? Powinieneś, a właściwie musisz mieć obok siebie osoby, które nie tylko cię lubią, szanują, doceniają, ale przede wszystkim kochają i którym możesz o tym opowiedzieć i które będą reagowały, kiedy ciebie dopadnie nerwica lękowa, kiedy tobie zacznie się nagle zdawać, że tracisz kontakt z rzeczywistością przez uleganie różnego rodzaju irracjonalnym lękom. Pierwsza sprawa, i tutaj wkracza wiara, ponieważ wiara wydobyła mnie z nerwicy lękowej i agorafobii. To, że jestem prowadzony przez kogoś konkretnego, przez Boga, przez Jezusa Chrystusa i teraz jeszcze przez z tej świadomości od kilku lat, którą zawdzięczam wojownikom Maryi i księdzu Dominikowi Chmielewskiemu, że jestem prowadzony przez Maryję, przez tę delikatną, niezwykle czułą Matkę Syna Bożego, która podprowadza mnie do swojego Syna, że cokolwiek by się działo, zawsze Bóg widzi w ciemności. My w ciemności nie widzimy, Bóg w tej ciemności widzi. I druga sprawa, którą sobie niedawno uzmysłowiłem, że wszelkiego rodzaju nasze choroby, cierpienia, słabości, nerwice mamy być może po to, aby stały się naszymi krzyżami, aby były naszymi krzyżami, abyśmy mogli je ofiarować, na przykład za dusze czyśćcowe. I niejednokrotnie właśnie w ten sposób walczę z nerwicą lękową, kiedy ona nachodzi, to ofiarowuję ją w intencji dusz czyśćcowych, czy w różnych innych intencjach, na przykład w intencjach Maryi. Od strony psychologicznej nad nerwicą lękową pracuję w ten sposób, że staram się ukierunkować mój proces myślenia w inną stronę, to znaczy w nerwicy lękowej jest tak, że kora mózgowa i ciało migdałowe zaczynają szaleć, ciało migdałowe, które jest odpowiedzialne za nasze emocje, zaczyna bombardować korę mózgową, która nie jest w stanie już racjonalnie myśleć i zaczyna się zastanawiać nad lękiem, który jest irracjonalny. Nic ci nie grozi, a ty się boisz. W związku z tym wtedy trzeba zmienić myśli, to znaczy wymienić myśli, zacząć myśleć o czymś innym, na czymś innym się skupiać i od strony somatycznej wciągać powietrze, przytrzymywać je i uspokajać organizm, ponieważ organizm, w którym ciśnienie skacze bardzo wysoko, będzie nakręcał nerwicę. Będziesz roztrzęsiona czy roztrzęsiony i to roztrzęsienie somatyczne będzie powodowało stan nerwicy, stan lęku. Jeżeli uspokoisz ciało i zaczniesz spokojnie oddychać, to również powoli ciśnienie zacznie się stabilizować. To jest właśnie proces walki z każdą naszą słabością, z nerwicą lękową, z agorafobią, dotyczący, obejmujący zarówno nasze ciało, jak i umysł, jak i duszę, jak i serce. Natomiast dużo łatwiej ci będzie walczyć z nerwicą lękową, kiedy będziesz miał świadomość, że masz oparcie w Bogu i że moc w słabości się doskonali. To znaczy, kiedy przychodzi do ciebie ta słabość, to ona staje się takim darem, w cudzysłowie darem, bo dla ciebie to jest ogromna udręka i cierpienie, darem, który możesz ofiarować Bogu za kogoś, cierpiąc za kogoś. Dla wielu, którzy nie doświadczają nerwicy lękowej, może to się wydawać trochę dziwne, jak można się bać jeździć autobusem, metrem, samochodem, wychodzić samemu w miasto, czy przebywać w tłumie, ponieważ również i z tym miałem duże problemy, przebywać w tłumie, gdzie jestem gdzieś ograniczony, nie mogę się ruszyć i tak dalej. Jest to ogromny problem, ponieważ uniemożliwia ci normalne funkcjonowanie. Owa zmiana sposobu myślenia, czyli zapanowanie nad nerwicą lękową i agorafobią jest możliwa tylko wtedy, są możliwe tylko wtedy, kiedy nie tylko uwierzysz Bogu, ale Mu zaufasz, wiedząc, że On wie lepiej. Jeżeli się powierzasz Jemu przez Maryję, czyli ona podprowadza cię do Chrystusa, Chrystus jako jedyny pośrednik do Boga Ojca oddaje cię Bogu, to On cię prowadzi pewną drogą i wtedy to On przyjmuje kontrolę jakby nad twoim życiem. To jest doświadczenie wiary, tego nie da się wyuczyć, nie da się tego tylko i wyłącznie teoretycznie nauczyć. Musisz się zbliżać do Boga przez modlitwę, przez sakramenty święte, przez Słowo Boże, doświadczając w momentach lęku tego, że to ten lęk, tę niepewność, tę nerwicę możesz ofiarować Chrystusowi, że jak On przybity do krzyża, za kilka chwil, kiedy twój organizm się uspokoi, zmartwychwstaniesz. Żeby zmartwychwstać, najpierw musisz umrzeć, czyli musisz przejść, drogi nerwicowcu, czy agorafobiarzu, fobię, nie wiem jak tutaj odmienić, musisz przejść przez te lęki, aby zmartwychwstać. Musisz umrzeć, musisz dotknąć nerwicy lękowej, musisz się z nią zmierzyć sam na sam. Lekarstwa nie grają głównej roli i ja nigdy żadnych lekarstw nie brałem i nie potrzebowałem, ponieważ jedynym lekarstwem dla mnie są sakramenty święte. Kiedy zgrzeszę, wracam do Boga przez spowiedź i zaufanie Bogu, powierzanie się Bogu przez ręce Maryi, która czule przeprowadzi cię przez największe ciemności. Tym, co od strony somatycznej czy medycznej wyłącza nasz lęk, to oksytocyna. Nie będę o tym mówił, porozmawiajcie o tym z osobami, które się znają na psychologii, psychiatrii i tak dalej. Każdy lęk może cię wynieść na wyższy poziom funkcjonowania. Kiedy spotykasz się z lękiem twarzą w twarz, kiedy spotykasz się z nerwicą twarzą w twarz, masz dwa wyjścia. Albo im ulec i dać się stłamsić, upokorzyć, dać sobie odebrać marzenia na normalne funkcjonowanie, albo ów lęk, kiedy podejmiesz z nim walkę, a przecież lęk znajduje się w twoim umyśle i możesz nad nim zapanować przez swoje myśli, uspokajając myśli, na przykład przez modlitwę Zdrowaś Maryjo, powtarzając bardzo wolno słowa modlitwy Zdrowaś Maryjo. Możesz zapanować nad lękiem i wówczas, zapanowawszy nad lękiem, twoje codzienne funkcjonowanie zostanie wyniesione na wyższy poziom życia. Lęk zawsze może nas wprowadzić w słabość, albo może nas otworzyć na moc Bożą, a moc w słabości się doskonali. A zatem, żeby się moc doskonaliła, musisz doświadczyć słabości, bo jeżeli nie będziesz miał słabości, to gdzie ta moc ma się objawiać? To znaczy w twojej mocy, która jest najczęściej ludzką bezmocą.
I z drugiej strony zbyt intensywne rozmyślanie nad nerwicą lękową spowoduje, że twoja podświadomość nauczy się, że masz nerwicę lękową i w sytuacjach, które do tej pory kojarzyłeś z nerwicą lękową, na przykład kiedy będziesz chciał gdzieś wyjść albo pojechać, twoja podświadomość będzie ci dyktowała, bo tak ją nauczyłeś, bo wciąż rozmyślasz o tej nerwicy lękowej i o lękach, że masz się teraz bać. Ja mam na przykład, jeżdżąc autobusem, pewne przestrzenie na trasach, które przemierzam, których na pieszo nie przejdę, albo których sam autobusem nie przejadę. No, do pracy jeżdżę akurat busem, bo tutaj jakby tak sobie to wmówiłem i tak to zrozumiałem i tak sobie dopowiedziałem, że mam większy wpływ na kierowcę i zawsze <laughs> mogę mu powiedzieć, żeby się zatrzymał. To takie też doświadczenie związane z moją nerwicą lękową. Natomiast są pewne przestrzenie, których nie przejadę tramwajem, pewne przystanki, które niczym nie różnią się od innych odległości, a jednak nie jestem w stanie ich przejechać, na przykład tam, gdzie są czerwone światła i będę długo stał na światłach, to już sobie wmówiłem, moja podświadomość to sobie wmówiła, że wtedy musisz się bać, bo jest czerwone światło, że tramwaj ani nie jedzie, ani nie otwierają się drzwi, jesteś w nim uwięziony, jest to kompletnie irracjonalny lęk. I teraz ulegając temu lękowi, będziesz wciąż stłamszony. Natomiast podejmując walkę z tym lękiem, będziesz wynosił swoje życie na wyższy poziom funkcjonowania. Co robić, kiedy spotyka cię nerwica lękowa, kiedy ogarnia cię lęk, kiedy włącza się irracjonalny lęk, kiedy włącza się agorafobia? Nie rób nic. Daj sobie umrzeć. Niech to ciśnienie skoczy najwyższego poziomu i daj sobie w cudzysłowie umrzeć i za chwilę to minie. Wiecie, nerwicowcy, o czym mówię, że jest to pewien stan somatyczny. Organizm, chcąc, że tak powiem, ocalić samego siebie, później będzie chciał to wysokie ciśnienie kontrolować. Możesz to zrobić wcześniej, zmieniając myśli, na przykład, no właśnie, modląc się bardzo powoli, odmawiając bardzo powoli słowa zdrowaś Maryjo czy Ojcze Nasz w swojej głowie, czyli zajmując myśli, że tak powiem, inną rzeczywistością, innymi myślami. I druga sprawa, miej wokół siebie ludzi, którzy, no właśnie, nie tylko cię lubią, ale przede wszystkim kochają, przed którymi będziesz mógł się otworzyć i których będziesz mógł wprowadzić swoją chorobę, swoje lęki i którzy również cię poprowadzą. Każdy z nas ma jakieś swoje słabości, jakieś lęki, choroby, cierpienia. Jedni mniejsze, drudzy większe. Dlatego to, o czym mówił Chrystus, miłujcie się wzajemnie, to nie tylko pobożnościowe gadanie Kościoła, ale to najlepsza terapia. Miłujcie się wzajemnie. A żeby miłować człowieka, najpierw musisz kochać Boga. I żeby miłować człowieka, najpierw musisz miłować samego siebie. Jeżeli nie kochasz samego siebie, to również drugiej osoby nie będziesz w stanie móc kochać. Miłuj bliźniego jak siebie samego, a Boga z całych sił, z całej mocy, całą duszą i całym swoim rozumem. I On zajmie się wszystkim, ponieważ moc w słabości się doskonali. To takie moje krótkie, a pewnie i długie świadectwo związane z nerwicą lękową. O pewnych szczegółach z mojego życia Wam opowiedziałem, więcej jakby tych szczegółów osobistych wywlekać na razie nie będę. Jeżeli będziecie chcieli kontynuować ten temat, napiszcie w komentarzach, że jest taka potrzeba i również na takie tematy na kanale Moc w Słabości będziemy rozmawiać. Wszystkiego błogosławionego Wam życzę i do zobaczenia najpóźniej w niebie. Cześć, hej, szczęść Boże.